To, co przepowiem teraz, wielu zaboli, ale końcówka 2026 roku zapisze się w historii jako moment, w którym Trumpizm zacznie znikać. Nie tylko w Stanach Zjednoczonych, na całym świecie. Rok 2025 był jeszcze rokiem Trumpa, rokiem krzyku, narracji, chaosu. Ale ten rok będzie rokiem pęknięcia. Pod koniec 2026 roku Trump i Republikanie przegrają, jak się okazuje, wybory połówkowe z kretesem. Nie symbolicznie, realnie. I to będzie moment przełomowy, bo razem z tą porażką pęknie mit, że Trump jest nie do zatrzymania. I wtedy stanie się coś ważniejszego niż same wybory. Otóż ludzie, którzy byli przeciwko Trumpowi w USA i w Europie, dostaną wiatr w żagle. Pojawi się nowa pewność. To się kończy naprawdę. Od drugiej połowy 2026 roku zobaczymy odwrót od hipernacjonalizacji. Nie z dnia na dzień. Prawica w Europie zacznie po prostu tracić impet. Nie dlatego, że zniknie, tylko dlatego, że nacjonalizm przestanie wygrywać wybory, a zacznie przechodzić do języka. Zostanie jako hasło, jako retoryka, jako straszak, ale nie jako realny wybór Europejczyków. To będzie cichy, powolny, ale schyłek epoki. Bez fajerwerków, bez jednego momentu koniec. No, to się też wydarzy w pewien sposób na Węgrzech. Trumpizm zacznie być wspominany w czasie przeszłym, a świat wejdzie w nową fazę. Mniej krzyku, więcej struktur. Jeśli chcesz więcej takich wizji, zostań na moim kanale. Zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek na wszystko. Pozdrawiam serdecznie.